Siema widzowie, z tej strony Olex Gaming i dzisiaj sobie zagramy oczywiście w Robloxa, jak prawie zawsze. To jesteśmy dzisiaj w takiej grze, która nosi nazwę Projekt Świętokrzyskie. To jest taka ogólnie realistyczna bardzo gra. Naprawdę realistyczna jest. Więc dzisiaj oczywiście ją będziemy testować. Zobaczymy, jak ta gierka w ogóle działa, co się w niej robi. Znaczy ja już ogólnie w to grałem, ale i tak rzadko kiedy w to grałem, więc sobie dzisiaj się lepiej zapoznamy jakby z tą grą. Oczywiście jak film się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, oczywiście subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. A ja już chyba nie będę przedłużać, po prostu zaczynajmy już to grać. Zrespmy sobie Skodę. No. Ogólnie patrzcie, tu jest system paliwa, co nie? No to jest <clears throat> trochę jak w Polish Car Driving, bo tam też jest oczywiście system paliwa. Tylko że tu nie jest kilka tych stacji. Ogólnie wcześniej były... O co to otwarli tutaj? Nie było tego, jedziemy tutaj. Bo tego nie było, to otwarli teraz. Był chyba update wczoraj. Jedźmy sobie. Nie wiem, co to jest. Autostrada jakaś. To jest jakaś autostrada, widzowie, trochę. Ej, fajne. Czekajcie, co to? To jest krajowa. Nie, to ekspresowa. No dobra, krajowa i ekspresowa w jednym. Dwa w jednym. O tak powiem. Powiem wam, pierwsza chyba polska gra, w której jest jakaś dwupasmówka. No nie no, powiem wam, to jest świetne. Jak na razie to jest świetne po prostu. Nawet fotoradary są, tylko nie wiem, czy działają. Znaczy w Polish Car Driving były kiedyś eventy. Na przykład, że były autostrady, ale to nie pamiętam, kiedy to było. Aha, tutaj sobie zjeżdżamy z tej autostrady. Jedziemy chyba teraz w lewo. No aha, tu nic nie ma. Dobra, wracamy się do tamte... Wracamy się do spawna. Nie no, fajna ta dwupasmóweczka, można się tutaj rozpędzić nieźle. Czy tutaj trochę jest tych wyboi w ogóle. Ale to da się z tym żyć.
Jakby to jest... Szkoda, że jest teraz noc, bo jak będzie dzień, to sobie zobaczycie, jak ta gra jest wtedy ładna. Bo ona naprawdę jest mega ładna. To się zarabia pieniądze za jazdę, no nie no. Ta gra jest po prostu bardzo fajna. Zarabia się pieniądze za takie rzeczy. Dobra, dojechaliśmy już do okolic spawna. Także co, my sobie tutaj pojedziemy chyba teraz. No, tutaj sobie pojedziemy. O, patrzcie, już jest dzień, nastaje nowy dzień, jak widzicie. Słońce wstaje. No, jest fajnie, jest fajnie. Jest bardzo fajnie. Nie no. Ogólnie tutaj jeszcze były paczki, z tego co pamiętam. To sobie zobaczymy, czy one nadal są, czy już teraz tylko za jazdę się dostaje jakby pieniądze. Bo mi się wydaje, że jakby nadal powinny być, ale to już i tak to jest nieopłacalne zbytnio. Znaczy, nie wiem w sumie, ja nie będę... Nie powiem tak, nie powiem nie. Teraz sobie dojedziemy do tych paczek. No co ty robisz? Jeźdź no normalnie, no patrz no. Jedź po swojej stronie drogi, no właśnie. To jedź po swojej stronie drogi, a nie jedziesz jak ktoś, jakbyś z Anglii przyjechał. Dobra, tutaj były po lewej paczki. Nie no, są chyba. Nie ma. Nie ma. Zlikwidowali. Sorry. No teraz to ty mnie pchasz. Dzięki. No nie, no zlikwidowali. Panowie. Panie i panowie, no zlikwidowali. Dobra, jedziemy sobie w lewo, bo tam niedaleko jest stacja benzynowa z tego co... Znaczy, może nie tylko benzynowa. No. Diesel chyba też tam jest, nie? Więc sobie tam jedziemy. Jedziemy na stację paliw, no tak można powiedzieć. Nie, no to jeżdżenie jest takie opłacalne. Przecież to ja bym mógł już niedługo kupywać jakieś fajniejsze auto. Ja to w jeden dzień mogę wszystkie auta kupić w tej grze. Dosłownie.
O, już widzę ten Orlen. To chyba Orlen. No to Orlen, to Orlen. Sprawdźmy, czy to działa tak jak w Polish Car Driving, czy jakoś inaczej. Nauczmy się tankować. Dobra. Tu w Polish Car Driving było tak, że się... No, to jest dosłownie tak samo. Dobra, G. Wow, to jest o wiele lepszy system tankowania, powiem wam. Ta gra mogłaby normalnie rywalizować z Polish Car Driving po prostu pod względem realistyczności. Ta gra jest taka no, podobna do Polish Car Driving pod względem realistyczności, że no nie da się po prostu. Ja to mogę grać, ja w to mogę grać całe dnie po prostu. Ta gra jest po prostu bardzo fajna, no nie chcę mówić tego brzydko. Tam już jest jakaś większa miejscówka, możecie już zauważyć. Tutaj jakiś słup, nie wiem, radiowy czy... Nie, to nie. To chyba nie radiowy. Dobra. Jedziemy sobie do Włoszczowej. Aha, X. Patrzcie, ogólnie tutaj jest taka Skoda. Jak do niej podjedziecie, leci jakaś muza. No i jak podejdziecie sobie do niej, to dostajecie osiągnięcie. Że znalazłeś Fabię, czy jak to? Nie wiem. Ogólnie patrzcie. To Skoda, no. To jest Skoda. Ogólnie dziwnie się to trochę odpala. Trochę to się dziwnie odpala. Mogłoby być bardziej realistycznie, ale nie jest najgorzej. Dobra, wracamy się do ronda. Tutaj mamy na Zawiercie, jedziemy do Zawiercia. Ale tam już są X-y. Ogólnie nie wiem czemu, ale te X-y to są... Prawie we wszystkich grach są wzięte te X-y z PCD, ale nie, to chyba nie PCD. Albo że stare ewentualnie. Ale to no. O, tam tą drogę przegapiłem. Nie, tam nic ciekawego nie ma. Co to jest? Czekaj, co to jest? Co to za napisy? Wjazd upoważniony nie obchodzi mnie, ja tu wjeżdżam. Jakaś miejscówka dziwna. Otwierać! Ja. No i dobra, czy ja tutaj przyjadę? Dobra, przyjechałem, fajnie. Szczerze, przyjemnie się w tą grę bardzo gra. Naprawdę, przyjemnie się w to gra.
Tutaj jedziemy do Sędziszowa. Okej. Tutaj jest dworzec PKS Naglowice. Dobra, tą drogę chyba przedłużyli, chociaż nie wiem. Też nie wiem, czy ją przedłużyli, czy nie. Bo podobno w tej grze, patrzcie, ma być tracker. Ma być tracker. Dopiero 11 koła mam. Co jest? No będzie tracker właśnie. Więc na pewno jak będzie tracker, to na pewno nagramy. Przetestujemy, jak to w ogóle działa. Bo no to nie wiem, wystarczy mi tylko po prostu zbierać pieniądze na tego trackera. Właśnie, bo jak kupowałam śmieciarkę pierwszą na Polish Car Driving, znaczy to w Nowy Rok chciałam jeszcze ją kupić, no to kupowałam właśnie tą za 275 tysięcy. No to ja się zdziwiłem, bo ja miałem 100 ileś tysięcy po prostu. Aha, no i się zaklinowałem, super. Super! No dawaj, Skoda. No ciśnij. Ciśnij. Scout! Scout, ciśnij. Dobra. Sorry za dźwięki w tle. No i pięknie, to Skoda da radę. Zakaz skrętu w lewo, ale ja wjeżdżam. Jestem piratem drogowym. Czekaj. Wykryłeś błąd, zgłoś go administracji. No ja jeszcze błędów nie znalazłem. No i to chyba w sumie tyle, jeżeli chodzi o mapę, szczerze. A jeszcze nie byliśmy. Jeszcze sobie zajedziemy do innej wioski. Bo była jeszcze jedna wioska, którą przegapiliśmy. Oj, tam była ciągła. Nieważne. To nie jest prawdziwe życie. Udawajmy, że tego nie widzieliście, dobra? To tam było gdzieś bliżej tego... Oj, tutaj trzeba by usunąć te parcels. To nie tu, to nie tu, nie. To jeszcze nie tu. Ogólnie ten lasek jest bardzo fajny, a ja jadę bez świateł. 10 koła, no na pewno. Jak to odebrać? Że ja nic z tego nie dostaję.
Okej, gdzie są Zebrzydowice? Chyba tutaj, bo już tam widzę po lewej stronie, tam była jakaś wiocha. Most. No, jesteśmy w Zebrzydowicach. Tutaj trzeba chyba w lewo bodajże skręcić. W sumie obiecywałem wam, że nie wiem, będą jakieś ciekawsze filmy, jakieś... Właśnie zrobiłem muzykę w tle, nie wiem, czy ją słychać. Jeżeli ją słychać, to fajnie. Tutaj jakaś... Tutaj właśnie jakaś mini wioska. Jakieś auta, do których pewnie się nie da wejść. Ogólnie możecie zauważyć, sobie zmieniłem skina. Na takiego kwadratowego, tak jakby. I dodałem sobie oczywiście czapkę Polski, żeby nie było, że nie jestem prawdziwym Polakiem. O, czekajcie, bo tam chyba przy spawnie była też stacja paliw. Że to mi się tylko wydawało. O, patrzcie! Traktory! Traktory! Właściwie ciągniki. Już nie wiem, czy ciągniki. Ja się widzowie nie znam. Ja nie jestem rolnikiem czy coś. Ja się na tym zupełnie nie znam. A o co chodzi z tą temperaturą kół? Nie wnikajmy. Jak wybuchną, to wybuchną. Nic się nie stanie, zrespimy sobie nowe auto. Możemy je tutaj respić w nieskończoność. Jakie mamy kupione. Czekajcie, no tutaj jakiś... Tutaj jest taka krajówka właśnie. Tutaj przemieszczamy się krajówkami tylko. Czekajcie, co to? Czekajcie, gmina... Jaka gmina? Gmina Nagłowice. Witamy, a tutaj gmina Nagłowice żegna. Okej. Dobrze, ciekawe. Dobrze, bardzo ciekawe. Tutaj też coś jest. Czekajcie, co to jest za napis? Mamy frikamat. Okej. Pierwszy wypadek, tu widzę. Sorry za to, że stoję w środku. Tu powstaje baza. Baza. ZKM Jędrzejów. Może tutaj będzie można respić ciężarówki?
Dojeżdżamy już sobie do spawna. Ogólnie ten lighting trochę nie działa. A szkoda. No, ogólnie powiem wam, jeszcze nie wiadomo co z tym, co z trackerem. Ja tu nie będę strzelać, bo nie ma to sensu. Nie będę zgadywał, bo tak naprawdę ten spawn może być po prostu wszędzie. Czekaj. A tutaj sobie... Aha, nie mogę siedzieć. Dobra. Dobra, zatankowałam. Może tu? Tutaj są jakieś miejsca parkingowe. Tutaj mogą się ewentualnie respić. A to byłoby trzeba jakiś budynek mały zrobić. A co? To tam jakiś, patrzcie, jeszcze kawałek drogi jest. No i tak, tam chyba nie można wjechać. Czy te X-y są... Aha, można wjechać. No super, fajnie. Fajnie. Dobra, jedziemy sobie. Śmieszne trochę. Że te X-y są przenikalne. Aha, spadliśmy poza mapę, oczywiście. Co to? Co za typ parkuje? Aha. Dobra. Dobra, my już chyba całą mapę przejechaliśmy, ale to dosłownie całą mapę, co nie? To ja już się będę z wami żegnać. No, będę się z wami już pomału żegnać. Oczywiście, ogólnie to, wiecie co, polecam wam tą grę, jest naprawdę bardzo fajna. Ogólnie tutaj, no nie ma żadnych paczek, żeby było ciekawiej, ale jest bardzo realistyczna, naprawdę. Mogłaby rywalizować trochę z Polish Car Driving, na serio. Nie, no ładnie. Dobra, mamy już wszystko omówione, to ja się z wami właśnie żegnam. To dziękuję wam za oglądanie, widzimy się w następnym filmie, więc się żegnam, bajo.